Czy interesujesz się modą?
Średnio.
Średnio, ale wyglądasz dobrze. I skąd czerpiesz tę inspirację?
Nie wiem, po prostu kupuję to, co mi się podoba.
A przeglądasz jakieś blogi?
Czasami tak.
Jakieś konkretne adresy?
Nie, nie.
A takie topowe blogerki Ma Fashion, Jessica Mercedes.
Kojarzę, kojarzę.
Lubisz?
Lubię, tak, w sensie doceniam, ale sama bym się tak nie ubrała.
Aha, czyli te blogi, które ty lubisz, są bardziej takie miejskie, streetowe?
Tak, tak. No bardziej traktuję te blogi jako i całą tą modę jako sztukę, a nie jako coś, co bym sama jakby nosiła, tak.
A znasz jakichś fajnych projektantów, lubisz jakichś projektantów szczególnie?
A lubię Valentino i Miu Miu.
Czyli tak elegancja jednak.
Tak. No ale jak mówię, no to jest coś, co mi się podoba, ale niekoniecznie jakby to się odzwierciedla w tym, jak wyglądam.
A to jak ty wyglądasz, jakbyś określiła?
No tak bardzo, bardzo luźno. Bez żadnej elegancji, bez, nie wiem, bez jakiegoś wysilania się.
A spośród znanych osób masz kogoś, czyj styl jest ci bliski?
Mary-Kate Olsen?
A powiedz, co masz dzisiaj na sobie, jakie to są marki?
Mam buty Timberlanda, spodnie z Zary, szalik Ani Kuczyńskiej, płaszcz z Mango i torbę z Zary.
A Ania Kuczyńska zdarza ci się często kupować u projektantów? Czy to jest taki jednorazowy wyskok?
No raczej jednorazowy.
Ale warto?
Tak, zdecydowanie.